W dniu dzisiejszym Straż Miejska w Koszalinie wraz z funkcjonariuszami Straży Leśnej z gminy Manowo, z Nadleśnictwa Manowo będzie kontrolowała na terenie miasta Koszalina punkty, w których odbywa się handel choinkami. Będziemy sprawdzali legalność pochodzenia choinek, zarówno jak to, czy handel odbywa się w miejscach do tego przeznaczonych, czy nie odbywa się na przykład w pasach drogowych. Ponadto będziemy kontrolowali targowiska miejskie oraz inne punkty publiczne z uwagą na handel środkami pirotechnicznymi. W przypadku, wiadomo, nie, nielegalnego pochodzenia choinek czynności będzie prowadziła Straż Leśna. Czy to, jeżeli takie miejsca ujawnimy, czy będą to po prostu karani mandatami, czy postępowaniami innymi. To wiadomo, zależy od wartości choinek, jakie byłyby z nielegalnego pochodzenia. Natomiast w przypadku pirotechniki będziemy zwracali uwagę właśnie na to, że czy handel odbywa się na targowiskach, gdzie jest to zabronione regulaminami targowisk, czy po prostu te punkty też również posiadają wszystkie stosowne zezwolenia i zabezpieczenia odpowiednie ze względu na, to, na materiały, jakimi handlują. Jeżeli handel będzie się odbywał na terenie targowiska, czyli w miejscu niewyznaczonym do e, handlowania środkami pirotechnicznymi, takiej osobie handlującej grozi mandat do pięciuset złotych i takie mandaty no, wtedy będą nakładane.
Przedsiębiorstwo, normalnie firmę prowadzimy, handlujemy co roku. Była przedwczoraj kontrol, yy, była też Straż Graniczna, ale Straż Graniczna tylko tak sobie zajechała, zobaczyła, pojechała dalej, nie? Ale to dobrze, że jest kontrolowane, bo niech to będzie normalnie, nie?